Chociaż Lambda 2.0 jest przeznaczona dla osób niewidomych, jej dokumenty powinny być również użyteczne dla tych, którzy widzą przez ekran lub zwykłą drukarkę atramentową. W edukacji kluczowy jest wkład nauczyciela, który musi być w stanie śledzić cały proces nauczania, a nie tylko sprawdzać i oceniać końcowe prace. Tym, co najbardziej charakteryzuje sposób uprawiania matematyki przez ucznia niewidomego, jest liniowość jego kodu, a nie tyle stosowanie Braille'a i innych specjalnych urządzeń. Aby być dla niego realną pomocą, nauczyciel musi rozumieć wszystkie konsekwencje, jakie pociąga za sobą tego typu podejście. Na przykład konieczność stosowania znaczników, które nie są konieczne w zapisie graficznym, ryzyko błędu związane z ich użyciem, poważne trudności napotykane w pracy z obiektami ułamkowymi, na przykład znalezienie wspólnego mianownika w celu dodania ułamków algebraicznych, strategie, które należy stosować przy manipulowaniu dokumentem przy użyciu klawiatury zamiast pióra i papieru. Uczniowi należy w tym pomóc i oczywiście należy to do nauczyciela. Aby to umożliwić, system Lambda 2.0 wyświetla tekst matematyczny na ekranie w trybie liniowym, w pełnej zgodności z tym, co pojawia się na wyświetlaczu brajlowskim przy użyciu tekstowej czcionki graficznej. Symbole, które nie mają konwencjonalnej reprezentacji, są reprezentowane za pomocą specjalnie zaprojektowanych czcionek, które pokazują znaczenie tekstu tak wyraźnie i natychmiast, jak to możliwe. Lambda poprzez menu lub klawisz F4 powoduje tradycyjną dwuwymiarową wizualizację graficzną. W takiej wizualizacji nie zdecydowano się na automatyczną korektę składni lambdy, a w formacie graficznym akceptowany jest każdy zapis, nawet ten niepoprawny strukturalnie. Gdyby brajlowska matematyczna struktura składniowa nie była zapisana poprawnie, wpłynęłoby to jedynie negatywnie na obsługę niektórych narzędzi kompensacyjnych oferowanych przez Lambdę, narzędzi wymagających rozpoznania struktury, takich jak na przykład przeglądarka struktur F8 czy duplikator wyrażeń Ctrl D. Dzięki graficznej reprezentacji nauczyciel może jeszcze bardziej uświadomić sobie wszelkie błędy popełniane przez ucznia, nawet jeśli mają one charakter składniowy.